Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was recenzję dosyć krótkiej książki, ale równie wrażliwej. Wadliwy gen pani Małgorzaty Matwij. Kto zna pióro autorki, książka jest od wydawnictwa Dlaczemu, to po prostu wie, że ona ma zawsze dla nas wielkie przesłania, czasem wielkie cierpienia, ale ukazuje w książkach wszystko to, co stanowi naprawdę prawdziwy sens naszego życia. Jeszcze nie dodałam, że premiera była dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I powiem Wam, że jak tylko zaczynamy się w nią wgłębiać, to ja po prostu przed oczami miałam jesienną porę, kiedy na jednym drzewie, na tej samej gałęzi rosły dwa liście i młode wypustki. Niby kołysały, kołysały się w tym samym rytmie wiatru, ale coś sprawiało, że no jedno nie czuło obecności drugiego, po czym jedno z nich spadło, a drugie udawało, że tego nie widzi. Twierdziło, że nie miało na to wpływu i jedynie kolejnymi słowami wciąż dobijało i dobijało leżący na ziemi liść, no, któremu daleko było do młodych wypustek, daleko do miejsca, gdzie wcześniej rósł i tak naprawdę nie musiał przejmować się dniem jutrzejszym. Wybaczcie za tą przenośnię, ale, ale właśnie to mi się nasuwało na głowę, jak tylko ją czytałam. Czytałam ją jednym tchem. Serce mi ściskało, kiedy mąż głównej postaci nie tyle przestał ją zauważać, co czepiał się wszystkiego, nakazywał zajmować się tylko domem i tak naprawdę nic nie robił sobie z pragnień małżonki. Ona opowiada nam, jak bardzo czuje, czuje się przez niego zaniedbana, jak z zazdrosnym wzrokiem otacza ludzi wokół siebie, którzy również z większym stażem małżeńskim, ale jednak potrafili patrzeć na siebie z czułością. Spędzali ze sobą czas, rozmawiali, uśmiechali się do siebie. No a nasza postać tego nie ma. Jej małżonek to twarda skała, naprawdę, która kompletnie nie robi nic. Pracuje, jak tłumaczy, i uważa, że reszta obowiązków spada na plecy małżonki. On potrafił obudzić się w środku nocy i wypominać, jaką jest wredną matką, ciskać słowami niczym karabinem, obdzierając ją z piękna bycia matką i kobietą, a później udawał, że niczego takiego nie było. No wiecie co, tęsknota tutaj aż pali w oczy. Jest jej tak źle, tak niesprawiedliwie jest oceniana. Jest dojrzała, ma nastoletnie dzieci, dba o siebie, ćwiczy, biega, sprząta, ogarnia cały dom. I co z tego ma? Hm. Czy nie czasem wiele z nas też tak właśnie się czuje? Niedoceniane, niekochane, niezauważane? No i co musi się tutaj stać w związku kobiety, żeby zapragnęła powiedzieć dość, tak nie można, ty nie masz prawa mnie tak traktować. No, zadajcie sobie też sami pytanie, kto z was miałby tyle siły? <laughs> Wiecie co? Bardzo, bardzo polecam do przeczytania każdej osobie, której wydaje się, że coś w jej życiu jest nie tak. Opisana jest pięknym i ciepłym stylem, który naprawdę wciąga do samego końca, od samego początku. Niejednokrotnie wokół zakręci wam się łza, bo chociaż to tylko książka, To jest napisane tak prawdziwie, tak życiowo i, i po prostu większość z nas niestety, ale no, przeżywa małżeństwo takie, jakie jest właśnie opisane w tej książce. Rozdziały macie tu króciutkie, jak widzieliście, a narrator jest naprawdę głosem cierpiących, gdzie potrafi i nieść ukojenie i sprawić, że no po prostu chce nam się płakać. Wspaniała książka, bardzo polecam. Jeszcze raz podkreślam, zajrzyjcie po wszystkie książki pani Małgorzaty Matwij. Ona zawsze pisze z życia wzięte historie prawdziwe, które się działy i z którymi kobiety lub mężczyźni nie wiedzą, jak sobie radzić w związku. Macie odpowiedzi właśnie w jej książkach. Bardzo polecam, bardzo polecam i bardzo polecam. Mam nadzieję, że trzymacie się cieplutko i do usłyszenia. Pa, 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 pa.